Michałowice koło Krakowa, trzynastego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, godzina czwarta dwanaście. Przekaz numer tysiąc dwieście czterdzieści cztery. Matka Boża. Jam jest Najświętsza Maryja Panna, Matka mojego boskiego Syna Jezusa Chrystusa. Pozdrawiam Cię imieniem mojego boskiego Syna Jezusa Chrystusa. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ja odpowiadam, na wieki wieków. Amen. Dziś z woli Trójcy Świętej przybyłam do Ciebie, żywy płomieniu, aby przekazać Ci wolę Bożą, więc nie lękaj się. Nie obawiaj się, biedny człowiecze, bo jestem z Tobą, by Ci pomóc, abyś mógł normalnie egzystować. Niestety jest ktoś, kto wam utrudnia normalne funkcjonowanie, to zły duch, szatan. Waszym zadaniem jest ignorowanie demona, a zwłaszcza tego, co do was mówi. Wiem, jak słabi i nędzni jesteście sami z siebie i sami niczego nie dacie rady uczynić. Jestem waszą i twoją, synu, niebieską mamą, która wiele może. Jestem pełna Bożej miłości, dobroci i zmiłowania, a nade wszystko pełna zaangażowania. Wy jednak nie chcecie mieć z Bogiem i ze mną za wiele do czynienia. Niepotrzebnie otwarliście swoje serca na oszukańcze działanie szatana, a zamiast kroczyć drogą zbawienia, idziecie drogą pełną kłamstw, oszustw i malwersacji, drogą pełną lubieżności, perwersji i wszelkiej nieczystości. Za zwodzicielem niestety poszli niektórzy współcześni prorocy Boga. Zamiast walczyć ze złym duchem, słuchają, co mówi. Demon pojawia się przed nimi jako Jezus, mój boski Syn, jako ja lub któryś ze świętych lub aniołów nieba. Pokazując się, przekazują im swoje kłamstwa i półprawdy bez oporów, a ci prorocy biorą mowę diabła za Bożą mowę, albo wmawiają wam, że mówię to ja do was lub ktoś z nieba, a tak nie jest niestety. Ten, kto czyta objawienia, niech zwraca baczną uwagę na treść, czy wszystko jest w porządku, czy nie ma podejrzanych treści, czy wszystko jest zgodne z prawdą. Szatan lubi tytułomanię, nią się często posługuje, lubi rozmówcę, adwersarza nadymać pychą, złą ambicją. Dość często mówi bzdury lub kłamstwa albo półprawdy. To demon podaje wam różne argumenty do zmiany uznanych, a często podanych w dawniejszych i współczesnych prawdziwych objawieniach. Często te modlitwy modyfikują, dokonują zmian na lepsze, a zmieniona modlitwa traci swoją moc sprawczą, chce przez to sprawić, aby ograniczyć lub wyeliminować swoje straty. To sam Lucyfer torpeduje koronkę do Bożego Miłosierdzia, a także obrazy Jezusa Miłosiernego. W świecie ludzi modlących się powstało spore zamieszanie, a demon się z tego bardzo cieszy.
Jezus, mój boski Syn, podając treść koronki do Bożego Miłosierdzia, nie pomylił się, treść modlitwy podał prawidłowo. Dokonując zmian w modlitwie na te sugerowanie przez demona, można sprawdzić, jak jest w rękopisie, bardzo mocno ograniczacie Boże działanie, wprowadzacie zamęt, rozbijacie jedność. Zbyt mało osób podjęło Bożą i moją prośbę o modlenie się w godzinie apelu jasnogórskiego, dodatkową koronką do Bożego Miłosierdzia w intencji ratowania Polski. Teraz ja ponawiam Bożą i moją prośbę, aby modlono się tak, jak prosimy. Im więcej osób przyłączy się do modlitwy za Polskę, tym więcej spłynie na Polskę łaski Bożej płynącej wprost od Bożego Miłosierdzia. Ostrzegam was, to pół piekła walczy z wami Polakami na wszelkie możliwe sposoby. Na wskutek ich działania rośnie w was niechęć do dobra i prawdy, powiększa się nienawiść, a wielu z was daje się nakręcać demonom złymi, niesprawdzonymi, a często kłamliwymi wiadomościami. Zbyt wielu z was niepotrzebnie powiela kłamstwa na różne tematy. Wiele się złego mówi także o żywym płomieniu, przez powielanie nagminne nieprawdy demon torpeduje prawdziwe słowa, które Trójca Święta i ja przekazujemy przez niego jako nasze narzędzie. My wiemy, że żywy płomień jest słaby, pełen ułomności i wad, ale stara się słuchać Boga i mnie, choć nie zawsze realizuje do końca to, o co się go prosi. Szatan będzie coraz zuchwalej torpedował wszelkie prawdziwe objawienia, a zachwalał te, które sam przerabia. Zły duch chce odstraszyć czytelników i chce, abyście zaprzestali słuchania Boga i mnie, a z atencją wcielali propozycje szatana, przemycane przez nieostrożne Boże narzędzia. Pozwolili się oszukać niektórzy kapłani i biskupi, zamiast realizować Boże i moje prośby, ci walczą z tymi objawieniami i ich skutkami, idąc za głosem pułapki złego ducha. Do Polski napływają miliardy demonów i wielu ich sług. Do walki z Polakami dołączyli polscy rządzący i spora liczba biskupów i kardynałów z polskiego episkopatu. Trwają przygotowania do stworzenia gett w wielu miastach Polski. Są wydawane rozkazy, aby wyeliminować z Polski dobrą, zdrową żywność, a w ukryciu dostarczają wam złą, dość często genetycznie modyfikowaną. Trwa nagonka zdrowotna, nie wszyscy Polacy poddali się morderczym szczepionkom, szczepionkom śmierci. Grozi wam spory głód, rządzący będą go chcieli sztucznie wywołać. Demony ogłupiają ludzi, nakręcają ich, nastawiają jednych przeciwko drugim, tworzy się spore zamieszanie nawet w grupach modlitewnych. Po cichu masowo są mordowane dzieci nienarodzone, a kapłani i biskupi oraz kardynałowie zamiast realizować Bożą wolę, walczą z przejawami wszelkiej zdrowej pobożności. Trywializują ją, bagatelizują, demonizują.
Dość często niektórzy biskupi suspendują dobrych kapłanów tylko dlatego, że są pobożni, gorliwi, nie zgadzają się na profanację mojego słodkiego Jezusa, przez komunię na stojąco, do ręki. Jeżeli nic się nie zmieni, a Polacy będą nadal tak mocno grzeszyć, iść przeciw woli Bożej, nie pokutować, to wkrótce na Polskę może nadejść nowa, gorsza od innych wojna. Może zginąć trzy czwarte Polaków. Burzone będą domy, wszelka infrastruktura, napastnicy będą pozbawiać Polaków ich wszelkich dóbr narodowych, wszelkich naturalnych bogactw, a ludność będzie masowo eksterminowana. Lucyfer chce zlikwidować największe jego zdaniem zagrożenie w postaci biskupów i kardynałów polskich, nawet jemu wiernych. Jest to dość wysoko prawdopodobne, bo bardzo niewielu biskupów i kardynałów polskich się modli, pości, umartwia się, a tylko to jest ich prawdziwą siłą duchową. Wszelkie zło grożące Polsce i Polakom jeszcze może być zniwelowane, odwrócone, a Polska uratowana. Proszę Trójcę Świętą o to, aby zechciała przyspieszyć pewne wydarzenia. Proszę Boga o to, aby Duch Święty mógł ludzkości ofiarować wcześniej łaskę łask Bożych, oświetlenie sumień światłem świętej, Bożej sprawiedliwości. Czynię co tylko zdołam, aby was, o Polacy, uratować z niebezpieczeństwa waszego unicestwienia, a nade wszystko od wiecznego potępienia wielu z was na czele z biskupami i kardynałami. Tylko łaska oświetlenia sumień światłem świętej, Bożej sprawiedliwości sprawi, że otworzą się oczy wszystkich. Demon będzie powalony do piekła, a wszyscy będą mieli szansę na swoje pełne nawrócenie. Kto może i zdoła, niech dołączy do mojej armii różańcowo-pokutnej, do tych, co się modlą, poszczą, pokutują, pełnią wszelkie dobre uczynki. Ja nadal jestem waszą królową, o Polacy, jednak chcę, abyście zgodzili się na to, aby ze mną mógł królować mój słodki Jezus. Nadal jest brak pełnej intronizacji Jezusa na króla Polski. Do tej pory to mała grupa Polaków i pojedynczy biskupi lokalnie intronizowali Jezusa, on przyjął poddanie tych ludzi, tę intronizację i już działa, ale nadal czeka na tę właściwą. Najmocniej pełnej intronizacji Jezusa sprzeciwia się polski episkopat. Trójca Święta ofiaruje im szansę na naprawę wszelkich błędów i wykroczeń przy oświetleniu sumień światłem świętej, Bożej sprawiedliwości. Biskupi, którzy się nawrócą, tylko oni przetrwają i to oni wypełnią wolę Bożą do końca. Polaków i ludzi dobrej woli proszę, asekurujcie ich waszą modlitwą, postem i umartwieniami, aby ich wieczność dało się uratować dla nieba. Bóg Ojciec tych złych biskupów będzie sukcesywnie odwoływał do wieczności.
Tylko modlitwa i posty oraz umartwienia za nich uratuje ich wieczność dla nieba. Trójca Święta i ja pragniemy, aby do modlitwy i postów przyłączyli się ci, którzy jeszcze tego nie czynili, lub czynią to bardzo rzadko. Trójca Święta i ja żądamy nawrócenia i opamiętania się tych kapłanów wszystkich szczebli w Polsce, którzy trwają w demonicznym uporze i grzechu. Jeżeli się nawrócicie, zaczniecie się modlić, pościć i pokutować, Bóg w Trójcy Świętej jedyny da wam ogromne łaski Boże, wówczas wiara w Polsce dość szybko się odrodzi, a to zaowocuje wieloma dobrymi przemianami. Bardzo wiele dobrych zmian nastąpi po oświetleniu sumień światłem świętej, Bożej sprawiedliwości. Po tym fakcie wielu kapłanów i biskupów nienawróconych się nawróci, nawrócą się rządzący, dość szybko dokonają dobrych zmian, Polska stanie się kwitnąca, a cały naród ponownie zyska Bożą i moją pełną opiekę, ochronę całej Polski. Bóg i ja chcemy, aby w Polsce w pełni królował mój słodki Jezus. Wasze wszelkie nawrócenie oraz podjęcie modlitwy, postów i pokuty spowoduje wzrost świętości całego narodu, wszyscy zyskają moc Bożego błogosławieństwa. Rządzący w końcu wydadzą mądre, roztropne zarządzenia i decyzje. Te decyzje doprowadzą całą Polskę do rozkwitu, do wielkiego dobrobytu. Trójca Święta kładzie przed wami wybór, którego będziecie musieli dokonać, nie będziecie mogli pozostać neutralni, musicie dokonać swojego wyboru. Co wybierzecie? Jakiego wyboru dokonacie? Pół piekła demonów usilnie pracuje nad wami, przedstawia wam wiele, wiele pokus i wprowadza was w liczne pułapki. Nie kroczcie autostradą demona, zawróćcie na wąską ścieżkę wiodącą do nieba. Szatan mąci wasze umysły, stara się was zniewolić, ogłupia was, to on każe wam podjąć jedynie pozornie dobre decyzje. Wielu z was przyjęło szczepionkę śmierci, dało się ogłupić, omamić, ci będą teraz doznawać skutków swoich błędnych złych decyzji. Być może ciała waszego nie da się uratować, ale niech was to nie martwi. Bóg i ja chcemy, abyście zechcieli ratować choć swoje dusze, nawróćcie się, przestańcie słuchać diabła, zechciejcie pokutować tak jak umiecie, tak jak potraficie, zechciejcie podjąć posty takie, na które jest was stać, na miarę swoich sił i możliwości. Zechciejcie czynić wszelkie dobre uczynki, te względem duszy jak i ciała. Zechciejcie regularnie oczyszczać się na bieżąco w sakramencie pokuty, czyńcie to dopóki możecie. Niech nikt nie działa na pokaz, pod publiczkę, bo Trójca Święta i ja nie znosimy wszelkiej hipokryzji, która jest kłamstwem. Kto z was może, niech tworzy nowe grupy modlitewne tam, gdzie ich nie ma, albo niech się przyłączy do już istniejących. By stworzyć grupę modlitewną, wystarczy chcieć, tego nie trzeba nigdzie rejestrować.
Szatan nie będzie wam pomagał, będzie stwarzał, przedstawiał szereg trudności, znajdzie wam tysiące wymówek, będzie was od tych kroków odstraszać, od tego byście nie podejmowali dobrych właściwych decyzji. Już niedługo umilkną prawdziwe słowa z nieba, a stanie się to na początku działania syna zatracenia, Antychrysta. Świat i ci, co nim rządzą z mocy i nadania demona, szykują się na przyjęcie i realizację zarządzeń syna zatracenia, Antychrysta. W ciągu niedługiego czasu będzie wyeliminowana gotówka na całym świecie, wejdzie pieniądz elektroniczny. Swoimi złymi decyzjami zmuszą was do przyjęcia znamienia bestii, czy P R F I D. Apogeum działania demonów nastąpi dopiero wówczas, jak demony ponownie zaczną działać, tuż po oświetleniu sumień światłem świętej, Bożej Sprawiedliwości. Trójca Święta i ja od lat do was mówimy, abyście się przygotowali na trudne dni. Kto nas słucha? Bez znamienia bestii będziecie umierać z głodu, ale przyjęcie znamienia bestii spowoduje wasze wieczne potępienie. Nie będziecie mogli nie dokonać wyboru. Czas przyspieszył, demon i jego ludzie już są pewni zwycięstwa. Już teraz przedwcześnie śpiewają hymny zwycięstw, ale zwycięstwo z woli i postanowienia Bożego będzie należeć do mnie. Kochane dzieci światłości, miłe mojemu świętemu, macierzyńskiemu sercu, tak bardzo was kocham, tak bardzo miłuję i pragnę, abyście nie zawiedli mojego do was zaufania i z chęcią realizowali Bożą, a nie swoją wolę. Z miłością wykonujcie to wszystko, co jest zgodne z wolą i myślą Bożą. Chcę wam pomóc, ale wy nie zawsze zgadzacie się, aby wam pomagać. O wiele lepiej i łatwiej mogę działać pośród Bożych i moich niewolników, bo mogę wymusić na nich podjęcie właściwych decyzji, właściwych reakcji. Przez całe lata i stulecia było wypowiedzianych wiele słów, wielu słuchało tego, co mówiłam, niewielu właściwie zareagowało. Kraje wschodu i zachodu diametralnie oddaliły się od Boga, a wolę nieba pełnią tam jedynie pojedyncze osoby i tylko te ocaleją w powodzi zła i nieprawości. Dopóki żyjecie na ziemi, zawsze możecie się nawrócić, odwrócić się od zła swojego postępowania, a ja do tego zachęcam was z całej siły. Zechciejcie się zdecydować, dokonajcie właściwego, dobrego wyboru, ja wam we wszystkim dopomogę, zaufajcie mi i pozwólcie działać w was, ale i poprzez was do woli. Kocham was moje skarby i pragnę, abyście nie zawiedli mojego do was zaufania, z miłością wykonujcie wszystko to, co jest zgodne z wolą i myślą Bożą.
Z miłością przytulam was do wnętrza mojego macierzyńskiego serca. Wszystkim czytającym i słuchającym błogosławię, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Ufajcie waszej niebieskiej mamie do końca na tyle, na ile zdołacie, tak bezgranicznie, a ja pomogę wam z chęcią dojść do wyżyn nieba. Nie lękajcie się o nic, ale oprzyjcie się z miłością na mnie, bo chcę prowadzić was za rękę do zbawienia, tak jak matka prowadzi małe dziecię. Nie lękajcie się piekielnego przeciwnika, bo ja go depczę każdego dnia. Kto z was pomoże mi ratować dusze, idące tak wielkim potokiem na wieczne potępienie? Czy stać jest was na to, aby mnie posłuchać? Jak bardzo mnie kochacie. Staram się chronić was od skutków waszej głupoty, bezmyślności i naiwności, lecz nie zmuszę do niczego waszej wolnej woli. Jest nazbyt wielu grzeszących, a zbyt mało tych, którzy pomagają mi w dziele zbawienia dusz. Kto mi pomoże? Nie opuszczę was w potrzebie i mimo waszej krnąbrności i przewrotności, wszystkie was bardzo, bardzo mocno kocham i błogosławię. Kto mnie posłucha? Maryja.